Cześć! Nagrywam to wideo dla wszystkich subskrybentów tego kanału, bo mam dla Was dwie wiadomości. Dobrą i dobrą. Po kolei. Wiadomość numer 1 łączy się z pewnym przysłowiem. Jest takie powiedzenie, lepiej w mądrym zgubić niż w głupim znaleźć. I w zeszłym tygodniu, w czasie live'a dotyczącego czarnego zeszytu, który prowadziłem dla Was, okazało się, że zgubiłem internet. Zniknął, zgubiliśmy. Niestety nie mogliśmy dokończyć live'a, natomiast na szczęście zgubiłem go z Wami. Więc pomimo tego, że internet wpłatał nam figla, nie wszystko działało tak, jak powinno, to wszyscy, którzy kupili czarny zeszyt i zapisali się, byli na live, wysłali do mnie maila, dostaniecie nagranie, także merytorykę uratowaliśmy. To, czego ja najbardziej żałuję, to to, że nie mogliśmy pobyć ze sobą dłużej i podyskutować, porozmawiać, co się dzieje pod spodem. Ta interakcja daje niesamowitą energię i cieszę się, że jesteście z drugiej strony. I dziękuję Wam bardzo za Waszą reakcję, bo przyszliście na tego live'a rezerwując swój czas. Niestety nie udało się dokończyć wszystkiego, ale zakończyliśmy to w fajnej atmosferze. Za to ogromne dzięki. I to łączy się z drugą wiadomością. Jeszcze przed tym live'em mieliśmy plan, żeby 27 maja, czyli w przyszłą środę, zorganizować spotkanie społeczności. Pierwsze spotkanie społeczności dla Was, dla subskrybentów, ale też dla osób, które słuchają podcasta, czy są na liście mailingowej, ponieważ tak jak pokazały doświadczenia zeszłego tygodnia, są tam fajni ludzie i fajnie ten potencjał wykorzystać, poznać i porozmawiać ze sobą. Tym razem zrobimy to na Zoomie w taki sposób, żeby uruchomić interakcję w dwie strony. Co będzie się działo w czasie tego spotkania i co ja dla Was zaplanowałem? Zaplanowałem dla Was temat Lessons Learned, o wyciąganiu wniosków i tym, jak się stawać coraz lepszym w zarządzaniu projektami, więc idealnie pasuje do wyciągnięcia wniosków w pracy na live'ie. Druga rzecz, zrobimy to w formie interaktywnej gry, żeby było ciekawie, interaktywnie, przy okazji zabawnie i z dystansem. Znajdziemy czas na to, żebyście popracowali na narzędziach w grupach, poznali się lepiej, ale też przećwiczyli to, co będę Wam pokazywał. Znajdziemy też czas, żeby na luzie ze sobą po prostu pogadać, czyli to, co nam się nie udało w zeszłym tygodniu, uda się nam na pewno teraz. Teraz, jak się zapisać na to spotkanie społeczności? Trzeba będzie wejść do sklepu Leadership Center i kupić za dosłownie 0 zł. Okrągła, okrągła kwota, 0 zł wejściówkę na to spotkanie. Dlaczego tak? Bo chcemy na tym spotkaniu mieć osoby zidentyfikowane z imienia i nazwiska. Nie chcemy wpuszczać osób przypadkowych, dlatego żeby Wam zapewnić komfortową sytuację, w której wiecie, że jeżeli ktoś jest po drugiej stronie, to jest to realna osoba, możecie z nią porozmawiać i nikt nam nie wbije na to spotkanie, żeby w jakiś sposób nam przeszkodzić. To jest nasza intencja, dlatego zrobiliśmy rejestrację. Jak zarejestrować się? W opisie do tego wideo znajdziecie link. Kliknijcie w link i ten link Was poprowadzi dalej. Dodajecie do koszyka wejściówkę na spotkanie, dostajecie link do Zooma, a później w środę 19:30 wystarczy się pojawić na Zoomie, a ja poprowadzę Was dalej. To wszystko. Mam nadzieję, że się zobaczymy na tym spotkaniu. Nie mogę się doczekać, bo lista się bardzo szybko, bardzo szybko wypełnia. Jest nas coraz więcej. Teraz jak nagrywam, ponad 30 osób już zadeklarowało swoją obecność, więc widzimy się w przyszłą środę 19:30. Serdecznie zapraszam.